Witam wszystkich, tutaj CubesAndStacksPL. W tym filmie zrobię dla Was recenzję kostki pyraminx firmy Shengshou. Czyli tak, kostkę kupiłem za chyba 35 czy tam 40 zł na Jurze Open u magicznej kostki. Pudełeczko niestety zostało zgniecione, dlatego Wam nie pokażę. I wyrzuciłem je. No i tak, przejdźmy do naklejek. Naklejki są naprawdę świetnej jakości. Na kostce zrobiłem jakieś 100-150 solwów. No i naprawdę nic się nie zadarło. Ja nawet nie widzę takiego zadziora. A jeżeli chodzi o same odcienie, kontrastują one naprawdę świetnie ze sobą. I nie ma z tym najmniejszych problemów. Przy czym, jak można zauważyć, naklejki są w odcieniach typu half bright, czyli półjasne, takie jak mam na kostce Dayan Zhanchi. Dzięki czemu one są bardzo fajnie rozpoznawalne w ciemności. No jak widać, tutaj odbija trochę, może nie widać tego, ale jak się poświeci w zwykłym świetle, to tutaj odbije mi się na ręce ten kolor, dzięki czemu naprawdę przyjemnie się układa tą kostkę. Bardzo lubię odcienie tych naklejek. No i dobrze, to powiem może coś o budowie kostki. W kostce zostały zastosowane bardzo dobre center capy, które umożliwiają otworzenie nam dostępu do śrub regulacyjnych bez żadnego kaleczenia się, tak jak to było w kostce firmy QJ. Ała. No widzicie, tutaj są takie te, więc to bardzo nieprzyjemne. No i tak, no i nie bardzo mogę Wam tu pokazać budowę, bo kostkę trudno się rozkręca i tak dalej, ale muszę Wam powiedzieć, że różni się nieco więcej, nieco od kostki firmy QJ. No i tak, jak kostka ścina zakręty, tutaj jest ścinanie zakrętów praktycznie niepotrzebne, aczkolwiek kostka całkiem nieźle jak na Pyraminxa ścina zakręty, taki kawalątek w zupełności wystarczy, aby dobrze układać. No i przejdźmy do meritum naszego programu, czyli jak się kosteczka rusza. No i tak, kostka oczywiście rusza się super, bardzo szybko. Po nasmarowaniu jest wyjątkowo dobra, jest taka fajna, klikająca, dzięki czemu nie ma żadnych problemów podczas układania. Muszę Wam naprawdę powiedzieć, że kostka spisuje się genialnie, nie ma żadnych popów, no i ogólnie jest naprawdę super. Ja się tutaj zrobię dla Was takie ułożenie. Jestem bardzo słaby w Pyraminxie, aczkolwiek cały czas go trenuję, więc Oj, nie lubię tego alga. O tak. No i tak jak i te narożniki, tak jak całe warstwy, kostka chodzi naprawdę fajnie klikająco. Bardzo polecam. Gorąco polecam, kupcie tą piramidkę. Wiem, że QJ, mimo wszystko, że też jest niezły, to kosztuje też te, nie wiem, 10-15 zł mniej. Zainwestujcie i kupcie tą kostkę, bo jest naprawdę ekstra. Dobrze, dziękuję Wam za obejrzenie tego filmu. No i klikajcie guziczek, subskrybuj. Cześć!